Yeah, come on. My mama told me one day I'ma grow up big and I'ma be a king. And my papa told me it's okay to sing when shit hurts. Don't forget your dreams, 'cause they'll get you through this. So-called life they call living, but I call it strange, and I bet I'll do it, 'cause I'm on my way and strong enough that I can shake the pain.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie w 11 odcinku z FIFA Ultimate Team. I dzisiaj zaczynamy sobie z Ligą Siódmą. Właśnie tak, jedziemy z Ligą Siódmą, zobaczymy, jak się te mecze wszystkie potoczą. I mamy pierwszego przeciwnika od razu. Grał on chyba formacją 4-3-1-2, ale okej, mamy 16 minutę i Barbo bardzo ładnie strzela. Takie właśnie bramki mi się w jego wykonaniu podobają i coraz bardziej mnie zadziwia. Na początku średnio mi się nim grało, ale chyba właśnie teraz zyskał tą lojalność od klubu po 10 meczach i dlatego teraz dostał tak jakby takiego boosta, że o wiele lepiej gra, więc jeśli macie coins, to jest chyba teraz zaledwie kosztują z 1000-1500 coinsów. Naprawdę polecam go kupić, bo główki, właśnie teraz widzicie główki, ma świetne, to jest chyba 45 minuta, jest 2-0. Nie, przepraszam, 2-1. Tak. Okej, dalej. Ma świetne główki, bardzo dobre tempo. Strzały, no sami widzieliście, jakie naprawdę ładnie się nim strzela, fajnie to wszystko wychodzi. Podania, no to myślę, że to nie jest najważniejsze, ale i tak całkiem okej to wychodzi. Ale dobra, jest 90 minuta i Barbo właśnie, i to jest chyba jego trzecia bramka i hat-trick w tym spotkaniu. I to jest właśnie jego trzecia bramka, teraz zresztą zobaczymy. Przyspieszone trochę i właśnie to jest 3-1. Insane Team FC kontra versus FC. Wygrywamy 3-1 i tak, były 3 bramki i Barbo. Tak więc właśnie widzicie naprawdę statystyki w miarę nawet wyrównane. I mamy 3 punkty po pierwszym spotkaniu. Przechodzimy do drugiego meczu. Zudens FC 80 overalla i skład ładny. No nie powiem, naprawdę Welbeck, Sturridge, Gerrard, Podolski, Deulofeu, Essien, Kolarow, Ferdinand, Skrytel, chyba Walker był na prawej obronie i z Czech na bramce. Nie wiem, nie zdążyłem zobaczyć, więc nie chcę wam tutaj kłamać za bardzo, ale Kaka podaje do Nainggolana i on naprawdę ładnie, naprawdę ładnie strzela. Więc już w trzeciej minucie obejmujemy prowadzenie. Nainggolan nas takim właśnie golem wyprowadza na prowadzenie i jak na razie trzymamy 3 punkty, ale co jest 12 minuta. I Sturridge, Daniel Sturridge w strojach chyba Lazio to są, albo nie, to są stroje Napoli. Ja mam Lazio, tak. Jest 20, nie, 16 minuta, więc chwilę później, 4 minuty zaledwie potem, po jego pierwszej bramce Sturridge znowu strzela, ale oczywiście co, Abate podaje do Candrevy, on do Muriela, Muriel znajduje prostopadłym podaniem i Barbo i ten lobuje nad bramkarzem, jakby nigdy nic, ładna bramka, 27 minuta, jest 2-2.
I właśnie znowu Ibarbo, znowu on strzela. Skuteczność jego, nie wiem, w którymś odcinku bodajże w 14 wam pokażę statystyki tych graczy, ale z Deulofeu w 35 minucie znowu przegrywamy i znowu musimy odrabiać straty, jest 3-2. Teraz akcja z naszego przeciwnika, ale my odzyskujemy piłkę, Muriel podaje do Ibarbo i on sobie po prostu biegnie, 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 strzela. Dość nietypowo. Chciałem uderzyć podkręconą finezyjnym strzałem, no ale wyszło to jakoś tak w sumie dziwnie, trochę śmiesznie i jest 3-3. Teraz nasz przeciwnik dośrodkowuje Welbeck, Danny Welbeck w 62 minucie wyprowadza naszego rywala na prowadzenie 4-3 i to już chyba było na tyle w tym spotkaniu. Jeszcze tutaj ostatnia akcja, myślałem, że to może być gol Muriel. Próbowałem tutaj zagrać Abate, no niestety nie strzelił, nie trafił w piłkę, no i przegrywamy ten mecz 4-3. Ja wam dziękuję za oglądanie, jeśli się podobało, łapkę w górę. No i zapraszam was do następnego odcinka. Cześć!